Ja już skończyłam trening. A wy jak przy sobocie? Impreza czy potrenowane? No, nacieszmy się trochę pogodą, bo za chwilę znowu będzie deszcz. Ja sobie rozwiesiłam już, słuchajcie, hamaki na tarasach, wszystko. pięć, trzy, dwa, jeden, jak skończą w bajorze. Zrobiłam sobie taki kącik, nie? I ja już wiem, ja już wiem, że już muszę zapieprzać i to ściągać, bo zaraz będzie padało. Także tyle, co się nabujałam. Siema. Proszę mi nie sikać na dywany tylko. Chcecie iść na hamaczek? Śmiało. Cześć kochani, wszem i wobec i oficjalnie chciałabym w końcu ogłosić niesamowitą nowinę. Bardzo się na to cieszę i wy również, ponieważ będziecie mm, mogli obejrzeć rewelacyjną, wspaniałą reklamę, którą właśnie nagrywamy. Jesteśmy na planie. Także już teraz właśnie ta owa informacja nadchodzi. Podpisałam kontrakt z Uber Eats, nakręcamy y, kampanię, jestem jej mm, parzą. <laughs> It's me. Także smacznego i do zobaczenia przed telewizorami. Kochani, jesteśmy na międzynarodowej kampanii reklamowej, jeszcze nie mogę nic Wam powiedzieć, natomiast zaczynamy pierwszy dzień. Jestem bardzo podekscytowana, to mamy całą ekipę dwujęzyczną, na szczęście z przewagą polskich chłopców.
Zbierać, bo te, te cztery, żeby tu były. Janek zaraz zwolni dwa.
Tym razem do pralki. A jeszcze troszeczkę O, o, i właśnie tutaj zdejmij proszę z Dody.
Bo tak jest bez.
Okej.